Witam Was na moim kanale. Dzisiaj chciałabym się z Wami podzielić moim przepisem na te piękne, super rumiane i przepyszne pieczone ziemniaczki z żółtym serem roztopionym, podawane z twarożkiem i ze szczypiorkiem. Idealnie nadają się jako dodatek do mięs, bądź też po prostu jako mała, fajna przekąska. Świetnie sprawdzają się także jako dodatek do grilla. Jeżeli chcecie zobaczyć, jak je można szybko i łatwo przygotować, oglądajcie dalej. Będziemy potrzebować oczywiście ziemniaki, do tego ser żółty w plasterkach, może być jakikolwiek, jaki będzie się topił. Do tego odrobinkę twarożku, jogurtu oraz szczypiorku. Ja również dodaję do mojego twarożku trochę czosnku, ze względu na to, że po prostu fajniej smakuje wszystko razem. Zanim zaczniemy przygotowywać nasze ziemniaki, dobrze jest przygotować sobie piekarnik. Musimy go rozgrzać do 220 stopni Celsjusza. W wysokiej temperaturze będziemy piec. I teraz tak, jeżeli chodzi o ziemniaki, będziemy je kroić w plasterki. To jak szerokie plasterki zależy tylko od tego, jak po prostu chcecie. Ja kroję w dosyć wąskie ze względu na to, że po prostu szybciej się wtedy ziemniaki upieką. I teraz tak, bardzo ważna sprawa, ziemniaków nie możemy przekroić do samego końca. Taką część mniej więcej od spodu musimy zostawić nietkniętą. Także nacinamy, ale nie do samego końca. Zostawiamy część dolną ziemniaka nietkniętą. O, w ten sposób można je później po prostu delikatnie sobie rozłożyć. O, tak, że po prostu ten dół ziemniaka trzyma je. I teraz troszeczkę soli, troszeczkę pieprzu, jakieś przyprawy. Jeżeli macie ochotę, teraz je dokładamy. Ja zawsze polewam też również odrobiną oliwy z oliwek, ze względu na to, że po prostu wtedy ziemniaki będą fajniej zarumienione, będą chrupiące. I teraz czas na podpieczenie ziemniaków. Pieczemy je w 220 stopniach przez 40 minut. Jeżeli Wasze ziemniaczki są mniejsze, możecie skorygować czas pieczenia, ale zazwyczaj nie mniej niż 30 minut. W czasie jak ziemniaki się pieką, możemy przygotować nasz twarożek. Do twarożku dodajemy jogurt oraz szczypiorek i wyciskamy ząbek czosnku. I to wszystko razem po prostu mieszamy i tak naprawdę troszeczkę soli, troszeczkę pieprzu do smaku dodajemy i nasz sos twarożek jest w zasadzie gotowy do użycia. Czekamy na ziemniaki, aż się upieką. Jeżeli po raz pierwszy jesteście na moim kanale, pamiętajcie, aby zasubskrybować, żeby nie przegapić w przyszłości żadnego przepisu. Nowe filmiki ze smakołykami zamieszczam 2 razy w tygodniu. Tak oto wyglądają ziemniaki. One są już praktycznie upieczone. I teraz będę dodawała ser. Ser ma się tylko i wyłącznie stopić, dlatego dodajemy go już w momencie, kiedy ziemniaki są upieczone. Po kawałeczku małym sera, tyle ile chcemy. Ja dodaję mniej więcej po 3 plasterki na jednego ziemniaka, żeby też nie była jakaś super ekstra bomba kaloryczna, czy też cholesterolowa.
I możemy je jeszcze odrobinkę podpiec. Teraz musimy obserwować bardzo dokładnie, żeby ten ser się nie stopił za bardzo. Ziemniaki są gotowe. Tak jak widzicie, ser jest stopiony, one są pięknie rumiane. Ja podaję je po prostu z odrobiną twarożku na wierzchu, posypane odrobinką szczypiorku i nic więcej w sumie nie trzeba. Idealnie wyglądają, świetnie smakują. Kto nie lubi pieczonych ziemniaków? Zresztą nie muszę chyba nikogo przekonywać. Dziękuję za oglądanie i do zobaczenia następnym razem.